Kochani, moi mili, ludzie, robaki, to się dzieje. Witam serdecznie w świątecznym maratonie. Ciumkaj loczki.
Fru, dup, dup. Hmm? Ho, ho, ho.
Ho, ho, ho! Dzisiaj zamiast jednego odcinka zaserwuję wam całe trzy. Kolejno o 16 i o 20. Więc bądźcie gotowi, a jeżeli jesteście w przyszłości, to linki w opisie. I no, dzisiaj komentujemy odcinek, gdzie uczennica zakochuje się w nauczycielu.
To jest oczywiste. Pan mnie kocha. I ja pana też.
Jest źle. Jest bardzo źle.
Ale Zosiu, opanuj się.
Will never stop me!
Jest tak kiepsko, fajnie, nieładnie i źle pachnąco.
Oszalałaś? Dlaczego ty mi to robisz?
Daj znać w komentarzu na dole, czy obejrzałeś do końca ten odcinek. W sensie przeprowadzam bardzo ważne badanie, gdzie sprawdzam, ilu moich widzów ma silną psychikę i są w stanie wytrzymać coś takiego. Bo poważnie, dzisiaj na ten maraton naprawdę potrzebujesz dużo wytrzymałości. Zapraszam cię serdecznie do Małolaty.
Chcesz mnie zniszczyć, czy co?
17-letnia Zosia Waszkiewicz uczęszcza do jednego z warszawskich liceów. Dziewczyna jest zamknięta w sobie i ma problemy z nawiązywaniem kontaktów z rówieśnikami.
I'm the happiest girl in the world and I hope I will always be.
I am Kung Fu Panda and I hope I'm gonna beat Shifu one day in the battle.
Proszę dalej.
Ale to już koniec.
Aha.
Aha. To fajne opowiadanie.
Były drobne niedociągnięcia, zwłaszcza w zakresie koniugacji. Pojawiły się tam jakieś drobne wpadki. Czwórka.
Czwórka!
Czwórka! Czwórka!
Czwórka!
Praca domowa. Wątki autobiograficzne w twórczości poetów brytyjskich. Objętość do 2 stron. Tylko proszę poważnie podejść do tematu i nie nadinterpretować. Tak jak to miało miejsce dzisiaj. I proszę szczególnie nie mylić przyjaźni z miłością. To są dwa różne uczucia.
Co jest? Czemu ten nauczyciel rzuca jakimiś aluzjami, których my nie rozumiemy? Ponieważ nie widzieliśmy tego dokumentu od początku najwyraźniej. W sensie śmiem wątpić i śmiem stwierdzić, że po prostu w montażu wycięli fragment jej opowiadania i pewnie teraz on to komentuje, ale my nie wiemy, o co chodzi, bo oni to wycięli. Oddam za dużo myśleć, przestałem myśleć.
Czwórka jest spoko. Dąbrowski zwykle nie stawia więcej.
Spadaj.
Oj, daj spokój. Wyskoczymy do kina po lekcjach.
Nie bądź żałosny.
Ej! Nie bądźcie żałośni.
Nie bądź żałosny.
Noszę ten czerstwy sweter, który od ciebie dostałem, a ty nic? Mówiłaś, że będę miał w nim u ciebie większe szanse.
Co? Czekaj, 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 co?
Noszę ten czerstwy sweter, który od ciebie dostałem, a ty nic? Mówiłaś, że będę miał w nim u ciebie większe szanse.
Okej, załóżmy, że była wigilia klasowa i ona dała tobie ten sweter i powiedziała ci: przyjmij ten prezent, bo będziesz mi się wtedy bardziej podobał. To jest jedyne logiczne wyjaśnienie.
Trochę później.
Ja to bym chyba wolała na Maltę, na kurs angielskiego.
Okej, no problem. Bo tam podobno ci studenci dość mocno balują.
Wam się wydaje, że młodzi tylko piją i palą.
Ha, a nie?
Nie, nie. W sensie tak.
Chociaż byłbym spokojniejszy, gdybyś ty też się czasami wyluzowała.
Weź wyluzuj.
Może się wyluzuję, tylko żebyś potem nie miał pretensji.
Ta groźba brzmi jak ciąża.
Zamiataj, zamiataj, zamiataj.
Dzień dobry.
Cześć, Mikołaj, chodź. Mamy co robić.
Cześć, Zosia. Nie dzwoniłem wcześniej, ale pomyślałem, że może zechciałabyś wyjść ze mną na łyżwy.
Nie mogę, pracujemy.
Zaraz kończymy. Możecie iść.
Ej, ej, ej. Możecie przestać być żałośni?
Nie bądź żałosny.
Zresztą nie muszę być łyżwy, po prostu chciałem się z tobą zobaczyć.
<laughs> To fajny cringe, słuchajcie. A przy okazji gościu się zachowuje totalnie jak psychol. Jakby śmiało możemy obstawiać, ile osób dzisiaj wyrzuci ten chłopak do oceanu w plastikowych torbach.
Zosia jest trochę dzika, ale mi to nie przeszkadza. Próbuję napisać kryminał i ona mnie do tego trochę inspiruje. Jest taka mroczna. Poza tym po prostu mi się podoba.
<laughs> Mówiłem, mówiłem. Trzy osoby. Ja obstawiam, że trzy osoby dzisiaj zabiję.
Nie chcę wychodzić z Mikołajem. Niby nic do niego nie mam, ale już widzę, jak starzy będą się do siebie porozumiewawczo uśmiechać. Chcą, żebym z nim chodziła, ale nic z tego.
Ty masz kłopoty. Weź ty się lepiej idź wyluzuj. Jakby na przykład spójrz na te cudowne puzzle. 18 tysięcy elementów. Jak dobrze ci pójdzie, to tak na swoje 18 urodziny zdążysz.
Następnego dnia Zosia nie mogła doczekać się lekcji języka angielskiego. Nastolatka uważa, że nauczyciel traktuje ją inaczej niż pozostałych uczniów.
Ja chciałam...
Tak?
Pan mnie niesprawiedliwie ocenia i unika pan mojego wzroku. Dlaczego?
Ha, ale to nieprawda, Zosiu. Nie wiem, dlaczego tak myślisz.
O nie. O nie.
Pan mnie przecież od dawna uwodzi, wszyscy to wiedzą.
Co? Nie no. Co za absurdalny pomysł, Zosiu.
To jest oczywiste. Pan mnie kocha i ja pana też.
No tak, bo było zbyt normalnie, co nie, Polsat? Trzeba czymś jebać, aby ten maratonik nie był zbyt przyjemny.
Wykluczone.
Ale dlaczego?
Jakby to przez ten sweter jakby co, w sensie... Dlaczego? Jakby, czy ty go moczyłaś w winogronach, żeby miało taki pattern? Czy może jak sobie robiłaś pranie, to wrzuciłaś tam od razu smerfa?
Zosiu, ja jestem nauczycielem. Ty jesteś uczennicą.
I to ma być powód?
Przede wszystkim to mam rodzinę. I o nikim więcej nie myślę, tylko o mojej żonie i synku.
To po co mnie uwodziłeś? Daj mi szansę!
O, i to już podchodzi pod paragraf i mój pozew o dokonaniu wyraźnej szkody w mojej psychice.
Ale Zosiu, opanuj się.
Will never stop me!
<laughs>
Will never stop me!
Umieram, jakby szybko, nie powoli.
Wyjdź z klasy, natychmiast!
No i kto to teraz posprząta, powiedz mi? Ja tego nie posprzątam, ty nie posprzątasz, kto to posprząta?
Co jej strzeliło do głowy? Nie wiem, czy ja zachowuję się jakoś dwuznacznie. W dzisiejszych czasach bardzo łatwo jest uczennicy pogrążyć nauczyciela jakimiś zmyślonymi historiami.
To wszystko przez tą idealnie przyciętą brodę, ty przystojniaku. No ja nie chcę nic mówić, ale ja sam bym pogłaskał.
Piotr od dawna daje mi sygnały. Traktuje mnie inaczej niż inne dziewczyny. Jest nieśmiały, tak jak ja, ale czuję, że chce się do mnie zbliżyć.
Zbliżyć się może to co najwyżej komar do twojej pachy.
Zdobędę go, choćby miała to być ostatnia rzecz, jaką zrobię.
O, i to brzmi jak challenge. Pamiętaj, aby w miniaturce wrzucić sobie taki tekst na zasadzie 2000 zł. W sensie, jeżeli ci się uda, to 2000 zł dostaniesz.
Jako iż okazało się, że matka dziewczyny ma kontakty na Oksfordzie, to córeczka poprosiła, by mama spytała, czy udałoby się załatwić nauczycielowi zwiedzanie Oksfordu, bo ten miał się wybierać na wakacje do Anglii. No i mamuśka to załatwiła i poszła powiadomić o tym nauczyciela.
Nie, nie chciałbym wprowadzać żadnego zamieszania.
To jest przyjemność. Dla tak inspirującego nauczyciela warto zrobić coś wyjątkowego.
Wiem pani, jestem zakłopotany.
Spoko. Będzie zakłopotany jeszcze tak ze 100 razy dzisiaj.
Niepotrzebnie. Pan jest tak zaangażowany w życie klasy, że taka sprawa to naprawdę drobiazg. Moim zdaniem zresztą każdy anglista powinien mieć taką szansę pojechać tam.
Dobrze, dobrze, ja się zastanowię.
Odmawiając, robiłby pan wielką przykrość, a reszta klasy miałaby też wielką szkodę.
Czemu ta matka też jest odpalona? Ona też jest odpalona, jakby ona też ma problemy. Jakby stary, przykro mi, ale masz totalnie jakby jesteś taki tarapatach jak chojrak. Będę mówił na ciebie chojrak od teraz.
Po rozmowie z matką Zosi Piotr jeszcze długo nie mógł pozbierać myśli. Z jednej strony propozycja zwiedzenia Oksfordu jest bardzo kusząca, z drugiej zaś cała sytuacja wydaje mu się zbyt krępująca.
O, proszę, to dla pana.
Nic nie chcę, Zosia.
Ale to tylko karteczka, zresztą po angielsku.
Nie, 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 nie chcę od ciebie żadnych liścików.
Ej, a może są tam kody do GTA San Andreas?
Mógłby pan sprawdzić, czy pana uczennica nie robi błędów?
Ale słuchaj, na takie pytania jest miejsce na lekcji, a nie tutaj na korytarzu.
Naprawdę mam pytać o to przy wszystkich?
Zosia, proszę cię, daj mi już w końcu święty spokój, okej?
Naprawdę tego chcesz?
Ej, weź ją po prostu z teczki. W sensie, nie, że ją wyciągniesz z teczki, w sensie, że weźmiesz teczkę i jej mocno przypierdolisz.
Dobra, jeśli nie przestaniesz mnie nękać, będę zmuszony donieść o tym dyrekcji, jasne?
<laughs> Ale to pan zaczął!
Wow, ona jest najgorszą aktorką, jaką widziałem dzisiaj.
A widziałem już film, gdzie występuje Sylwia Lipka. Ale wiecie co, w sumie gdyby się tak zastanowić, jak już sobie tak zestawiłem, to jednak nie, Sylwia Lipka jest gorsza.
Nie wiem, dlaczego Piotr mnie unika. Przecież dawał mi wyraźne sygnały, a kiedy w końcu odważyłam się odpowiedzieć, wygląda, jakby się przestraszył.
Jezu, to nawet widać, jak bardzo ustawione jest samo darcie kartki. W sensie nawet to ustawili, wyobrażacie to sobie? I jeszcze rzuciła w nas kartką.
Nauczyciel poszedł do psycholog szkolnej, żeby powiedzieć o całej sytuacji. Ta jednak w to nie uwierzyła i poprosiła o jakieś dowody. I właśnie w tym momencie nauczyciel dostał SMS-a.
O, proszę.
I'm watching you. No i no przecież Piotrek, przecież tu nikogo nie ma.
Spójrz na sufit.
Po rozmowie z Piotrem Zosia jest bardzo rozżalona. Ulubiony nauczyciel zamiast ucieszyć się z przygotowanej niespodzianki stał się jeszcze bardziej oschły.
Hej, przyniosłam ci pranie. Co robisz?
Zadania z matmy, mam test w przyszłym tygodniu.
Zawsze chcesz być najlepsza. Jestem z ciebie taka dumna.
Tak, dla ciebie wszystko musi być idealne.
No a co w tym złego? Swoją drogą mogłabyś czasem wyluzować. Swoją drogą mogłabyś czasem wyluzować. Nie wiem, pójść na jakąś randkę.
<laughs> Na randkę z kim niby?
No nie wiem. Ale Mikołaj wydaje się być zupełnie spoko.
Zupełnie spoko, co za tekst.
A jak się dzisiaj mówi?
No nie wiem, że daję radę?
Nikt tak nie mówi. Czy wy żyjecie w społeczeństwie? Wy nie jesteście ludźmi, wy wszyscy jesteście pajacami.
No i jest z dobrej, porządnej rodziny. Jego rodzina też daje radę.
W sumie jak tak bardzo ci zależy, to mogę się ustawić z tym Mikołajem. Sorry, umówić z nim na randkę.
A niech ci będzie, słuchaj, pójdę z tym kolegą na randkę. No, jak to brzmi głupio i irracjonalnie, w sensie... Słyszeliście takie zdanie kiedykolwiek w swoim życiu?
Jeśli ma to sprawić mamie przyjemność, ustawię się z Mikołajem. W sumie w niczym mi to nie przeszkadza, rodzice będą zadowoleni. To tylko pozory, nic nie kosztują.
Czy tutaj każdy aktor młodzieżowy ma kłopot na głowie?
30 minut później.
Dziewczyna czuje się oszukana i zdradzona przez nauczyciela, chce jak najszybciej z nim porozmawiać.
A jak tam Jasiu w przedszkolu? Grzeczny był?
A wiesz co, bardzo dobrze. Pani go pochwaliła dzisiaj. Narysował najlepszy obrazek.
Jasiu, piąteczka. <laughs> Tak właśnie. A co z tym obiadem?
A wiesz co, pomyślałam, może zapiekanka?
Tylko zapiekanka?
Zapiekanka i na rzeczy też.
Słucham? Zapiekanka i co?
Zapiekanka i na rzeczy też.
Na rzecze?
Na rzeczy też.
Narty?
Na rzeczy też.
Durszlak?
Home sweet home.
Nie nudzi cię to?
Nigdy.
Swoją drogą, jaka ta scena jest sztuczna i bolesna. W sensie odczuwam dosłownie fizyczny ból. Jak można tak naturalnie nagrać scenę? W sensie, czy mam ją wam tłumaczyć? W sensie, dlaczego oni się tak akurat zatrzymali w połowie? Akurat tam zatrzymali się, czy ta dziewczyna... Nie no, nie będę aż tak obrażał waszej inteligencji, mam nadzieję, że to widzicie. Jakby jak o nich nie mówię, to tak czy tak zauważasz, dlaczego one są słabe, nie?
Jakby, gdyby mnie tutaj nie było, to byś wiedział, co jest nie tak, nie?
2 dni później.
Musimy szczerze porozmawiać. Widziałam się z Piotrem i on nie potwierdza twojej historii z powieścią i jak to nazwałaś, konsultacjami językowymi?
Ale jak to?
Powiedział mi wprost, że czuje się nękany i ma zamiar opowiedzieć o wszystkim dyrektorce. Jak mam to rozumieć?
Błagam, proszę o niczym nie mówić moim rodzicom. Ja obiecuję, że już nie będę go nachodzić, tylko proszę nic im nie mówić. Wierzy mi pani?
Tak, wierzę. Dziwna sytuacja.
Tak, zesrałaś się. 5 minut później.
Możemy chwilę porozmawiać?
Porozmawiać, ale o czym?
Jestem Patrycja z trzeciej C.
Potrzymaj, kochanie.
Proszę.
Pobaw się.
Czemu ona miała zabawkę w kieszeni dla małego dziecka? Tak just in case. Nie wiadomo, kiedy się natrafi chłopczyk, którego można porwać. Czy to już nie jest wystarczający powód, żeby zacząć uciekać? Bo może mieć też w tej kieszeni nóż.
Pani mąż ma romans z uczennicą.
Jak to romans?
Po prostu poderwał ją, wszędzie chodzą razem. Ona powiedziała, że obiecał jej, że się z panią rozstanie.
Ale co to za uczennica?
Z równoległej klasy, taka lafirynda.
Dlaczego ty mi o tym mówisz?
Moi rodzice rozstali się z powodu zdrad ojca. Nienawidzę takich facetów. W razie czego będziemy w kontakcie. Pomogę pani.
W czym ty chcesz jej pomóc, kobieto? Z włożeniem głowy do betoniarki?
Niestety musiałam to zrobić. Piotr jest tchórzem, oszukał mnie. Jaki facet się tak zachowuje?
Jak ja ciebie nie lubię.
Piotr po trwającej całą noc kłótni z żoną jest doprowadzony do ostateczności. Mężczyzna nie panuje nad swoimi emocjami, chce jak najszybciej rozmówić się z Zosią.
O! Będzie egzekucja.
Oszalałaś? Dlaczego ty mi to robisz? Nie wiem, chcesz mnie zniszczyć, czy co?
Myślałam, że tego chcesz.
Co? Ja tego chcę? Nie wiem, ty jesteś jakąś kompletną wariatką. Masz nierówno pod sufitem. Okej, chcesz zniszczyć moją rodzinę. Dlaczego?
Wiem, że mnie kochasz.
Nie kocham cię, dziewczyno, nie kocham cię! Nigdy ci tego nie mówiłem!
Mówiłeś! W jej snach.
W ogóle nie miałem z tobą nic wspólnego! Przestań płakać. Przestań płakać, nie dam się nabrać. Jutro powiem o wszystkim dyrektorce!
Ojeju. A potem komu jeszcze powiesz? Woźnemu? A potem co? Zaczniesz się skarżyć do taboretu?
Kocham Piotra i będę z nim za wszelką cenę. Wiem, że on czuje do mnie to samo, tylko powstrzymują go jakieś głupie skrupuły. Jeśli on nie ma odwagi, ja to załatwię.
Oho. No to czas na dymy i kociołek.
Dziewczyna tak się wkurzyła na nauczyciela, że porwała jego dziecko. Znaczy, poszła do przedszkola, żeby odebrać tego dzieciaka i jakimś cudem jej się to udało.
Fajnie?
Fajnie, tata nie ma samochodu.
Może chcesz jeszcze jedną?
Czy ona serio porwała dziecko? Ja wcześniej żartowałem, ona porwała dziecko. Jakby... Wow, Adam. Ale ze mnie Watson.
Pycha.
Nieprawda. Nikt nie lubi czekoladek z takich pudełek. Jakby te czekoladki są zawsze najgorsze, okej? Dostajesz się na święta i ich nigdy nie jesz. Siedzą u ciebie w szufladzie całe twoje życie. Potem z nich wychodzi własna cywilizacja. To są właśnie czekoladki w pudełkach.
Jeszcze trochę się pobawimy i potem przyjedzie tata.
A za ile?
Już niedługo. Rozmawiałam z nim. Możesz się jeszcze pobawić. Jeździłeś już tak kiedyś?
Nie.
Fajnie, co?
Fajnie.
Zajebista zabawa.
Możesz się jeszcze pobawić. Już zawsze będziemy razem.
Juuu!
Ta pani jest fajna. Daje mi się pobawić samochodem. Jak przyjedzie tata, też mu dam się pobawić.
Jezu, ten moment, kiedy pięciolatek gra lepiej niżeli dorosła osoba z ulicy, którą wzięli tego paradokumentu.
Teraz już będziemy razem. Nikt nam nie przeszkodzi. Wreszcie mam swojego synka przy sobie. Będziemy szczęśliwi.
O, nie brałeś mnie na poważnie, kiedy mówiłem, że ona ma wiu wiu szuruduru buru buru tupi tamp na głowie.
Są tutaj! Jest rękawiczka Jasia. Jasiu!
Niech nie wiedzą, że tu jesteśmy. Jej matka.
Co się stało? Co się dzieje?
Policja zaraz będzie. Daliśmy im namiary.
Pani Jolu, sytuacja jest poważna. Zosia porwała Jasia i najprawdopodobniej są w garażu, bo znaleźliśmy jego rękawiczkę.
Spokojnie, nikt nie rozumie całego tego paradokumentu, więc się nie przejmuj.
Dzięki wcześniejszym spotkaniom z Zosią Marzenie udaje się uzyskać zaufanie dziewczyny. Nastolatka pozwala jej wejść do garażu.
Zosiu, będzie lepiej, jak pójdziemy do domu.
Ja jestem w domu.
A mogę zostać z tobą?
Nie wiem, chyba tak.
A czy Jasio... Chodź, chodź, chodź. Mógłby pójść spać?
Jasiu czeka na swojego tatę. Jesteśmy rodziną.
Dobrze, ale niech pójdzie do swojego pokoju. On jest naprawdę zmęczony, no zobacz.
On jest zmęczony tymi bzdurami. Czemu jakby zmuszacie dziecko do tego, żeby występowało w tym czymś? On mógłby w tym momencie robić jakieś 4000 rzeczy, które byłyby lepsze. Na przykład oglądać po raz 12 Shreka na VHS. O. O. Dzięki, mamo, że nie sprzedałaś mnie do paradokumentu.
Dlaczego mam go puścić?
Posłuchaj, on musi pójść spać. Dobrze? Ja tutaj z tobą zostanę i z tobą poczekam. Okej?
On mnie kocha, jesteśmy rodziną.
Opowiedz mi o tym.
Nie, nie opowiadaj. Nie, nie interesuje to nikogo.
I znowu później.
Zrobiłam na trapi. To moja rodzina w przyszłości.
No, bardzo fajnie. A cieszę się, że wracasz do prawdziwego życia.
Przecież na tym rysunku jest ona i ten nauczyciel. Ona się nic nie nauczyła. My żyjemy w pętli. Ten koszmar się nigdy nie skończy. Muszę się rolkować. Czemu na tej rolce są dalej inne rolki? Co jest?
Zobaczysz. Wszystko się ułoży.
To dla pani.
O, dziękuję.
I co ona ma z tym zrobić? No bo tym nawet sobie dupy nie podetrzesz. No jakby, co ona może sobie, nie wiem, tylko, nie wiem, traktować to jako kartkę, na której sobie będzie skręcała jointa w tramwaju, jak będzie wracała z tej pracy. Gdybym ja był psychologiem w szkole i pracował z młodzieżą, to byłbym na pewno narkomanem. Na 100% byłbym narkomanem.
W dzieciństwie zawsze lubiłam fantazjować, mieć swój świat. Ta historia z Piotrem wygląda, jakbym oszalała z miłości. Ale teraz zrozumiałam, że to nie było romantyczne, tylko nieodpowiedzialne i samolubne. Żałuję swojego zachowania.
No tak, jakby już jest gicior, gicik, puk, puk, to tam, gitowa, Eluwina, kurwa. Rewelacja, cudownie napisane postacie, jak zawsze nie jestem rozczarowany. Okej, widzimy się zaraz w kolejnym odcinku maratonu, więc daj znać tylko w komentarzu, czy obejrzałeś ten film do końca, to mnie naprawdę nieironicznie interesuje, w sensie jestem ciekaw, czy tych komentarzy będzie 2, czy 2000, czy 20 tysięcy, czy 2 miliardy. Na ten moment Państwu podziękuję, widzimy się później. Cześć.